Całą noc dziś nie spałam,
Mikołaj też nie spał, nie martw się.
bo o tobie wciąż myślałam i prezenty grzecznym dzieciom dasz.
No i widzisz, i dostałaś piątka.
Pięknie!
Nie wiem, czy wiecie, ale mój Rudolf ma dwieście trzydzieści pięć koni.
Joy is showing, candy canes and little Christmas trees, dancing to the rhythm in the winter streets. Turn the lights on, make 'em shine. Let the whole world feel divine. Christmas lights are,
Kamera Vegas, zapraszamy.
hearts are really moving. Feel the holiday swing tonight. Shake it with the snow so white. Christmas lights are grooving. Love is what we're proving. Come on, let your spirit fly. It's Christmas time. So raise the sky. So raise the sky. Golden ribbons, bells are ringing. All the kids are out there singing. Cookies on the table, warm and sweet. Laughter in the air with every beat. Turn the lights on, make 'em bright. Celebrate this magic night. Christmas lights are moving. Hearts are really moving. Feel the holiday swing tonight. Shake it with the snow so white. Christmas lights are grooving. Love is what we're proving. Come on, let your spirit fly. It's Christmas time. So raise the sky. So raise the sky. Yeah, yeah. Snap your fingers, tap your shoes. Christmas rock you cannot lose. Let the rhythm fill your heart. Magic nights are just the start. Every soul is moving. Feel the joy across the land. Take your loved ones by the hand. Christmas lights are grooving.
A pan fotoreporter był grzeczny w tym roku? Ja ją pamiętam, jak miała... Ile lat miałaś? Trzy? A teraz masz siedem, nie?
Chyba.
A nazywasz się Jula. A pamiętasz, jak byłaś taka mała i mnie tu widziałaś?
Tak.
Mokre.
Ej no!
Widzisz? Grinch, uśmiechnij się!
Tak.
Mikołaju!
Mikołaju!
Twoja Mikołajka
Podrap mnie po jaju.
Słuchajcie, następnego roku mamy akcję i pamiętajcie, nasze Mikołajki, kobiety, dziewczyny, pamiętajcie, w co macie się ubrać. Wy jesteście łobuzy, jeden większy od drugiego. Piona!